Szymon, drugie miejsce, bardzo dobre miejsce, ale jest delikatne poczucie niedosytu, że nie udało się tego głównego trofeum, bo zwycięzca bierze wszystko, można powiedzieć, w tych zawodach.
No, zwycięzca bierze wszystko, ale wiadomo, że, że mam w swoich ambicjach wygrywać, aczkolwiek no, jak się e, mierzy z Bartoszem Zmarzlikiem, który jest pretendentem do, do tytułu Mistrza Świata, tym bardziej z czwartego pola, które było pod koniec dzisiaj naprawdę korzystne, e, o czym się przekonałem w tym wyścigu barażowym. E, no to, to przyjechać za plecami Bartka, no to żaden wstyd i gratulacje dla Bartka, dla pozostałych chłopaków, bo myślę, że stworzyliśmy dzisiaj fajne widowisko i, i wiadomo, że trofeum zacne, ale, ale mimo wszystko w takich turniejach chodzi o dobrą zabawę, dobre widowisko dla kibiców i myślę, że to się dzisiaj udało w stu procentach.
Mówię zawsze, że lubisz jeździć w Ostrowie, po dosypaniu nawierzchni ten tor nadal jest taki sam, też się fajnie na, na nim jeździ?
No jest troszeczkę inaczej, ale e, myślę, że mm, tylko lepiej, bo, bo jednak tej nawierzchni się dosyć e, sporo odsypuje i było to dzisiaj chyba widać, że, że było kilka, kilka biegów takich bez historii, ale, ale kilka wyścigów rzeczywiście mogło się podobać kibicom. E, sam się trochę pościgałem i e, teraz, kiedy potrzebuję jazdy, to, to dla mnie na wagę złota.
Jakbyś miał wybierać rywala w barażach, to Ostrowie czy Rybnik byś wybrał? Tutaj masz przetestowany już ten tor.
No zdecydowanie. Wiadomo, że w rybnickim torze bywałem o wiele rzadziej i jeżeli mógłbym wybierać, z kim się mierzyć, to z kim mamy się mierzyć, to, to wiadomo, że wybrałbym Ostrów, aczkolwiek nie chcę, żeby to kibice tak odebrali, że, że uważam, że, że drużyna ostrowska jest słabsza, bo, bo wcale tak nie uważam. Po prostu tutejszy tor mi bardzo dobrze leży.